Z tej strony ja i witam was w kolejnym filmie na moim kanale, ze mną jest Oli.
Hej!
I dzisiaj nagrywamy Robloxa, to jest w ogóle nowość na tym y, kanale. I jeśli wam się odcineczek spodoba, to zostawcie y, łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz no, wiecie.
O, mam już jednego pieniążka, gdzie ty?
A ja wesz, ja się idę chować w ogóle, to jest nagry...
A gdzie?
<laughs> Ja weszłam tutaj na ten sufit i y, tak, dzisiaj nagrywamy Hide and Seek, zabawę w chowanego, czyli teraz jakiś tam Elt szuka.
Jak?
Nie, Etl, coś takiego.
Ej, gdzie ty?
Etl czy Elt? Ja poszłam tam.
O, ty, tam.
Jestem y, prawie przy automatach, ale ja idę bardziej tutaj do drzwi.
O, na automatach jest ten.
Pieniążki, no ale tam nie opłaca się chować.
No, ale idę za tobą, jakby. <laughs> Jakby.
Dobra. <laughs> X D jakby. O dobra, on szuka już. Boję się, że mnie...
Tak?
Tak, boję się, że... Widzę go tam na dole. Boję się, że on mnie zobaczył.
Ale fajny wóz. Ten wóz jest jakiś.
Dobra, będziemy tu patrzeć na niego trochę.
Ej, on tutaj idzie. A nie, nie. Ale, ej, przy kasie jest ten pieniążek.
Patrzcie, tam nas widać.
Przy kasie pieniążek jest.
O, dobra, na razie on nie poszedł w naszą stronę, ale tutaj jest ta szafka taka.
A jak nawet przyjdzie, to możemy się z nim pocackać. Pobawić, bo tutaj...
Nie, idzie do nas.
Gdzie?
Tak, jest. Dobra, ja uciekam w moje tajne miejsce.
O kurde.
Bardzo lubię tą mapę.
Tak, ja też. Tu są tajne nasze miejsca.
On na nie... Tak, ja lubię ten pudełko, bo ono jest y, inne takie.
Z niego można wyskoczyć.
Kurde, nie udało się. Opa, dobra, jestem. I teraz idziemy tam. Y...
Jestem też. Udało mi się.
Dobra, idzie za nami. Czekaj, zaraz sprawdzę. O, pieniążek, super. Weźmiemy sobie pieniążka.
Dobra, tajne skrytki.
Zobaczcie, to jest takie mega. Ja to lubię, tutaj się lubię chować. Dobra, on jest na ladzie kasowej. O, zbierał sobie pieniążka.
Hmm.
Ten szukający chyba dostaje więcej z pieniążka, tak mi się wydaje.
A on ma klej? It?
E, klej to takie chyba, że może kogoś zamrozić albo żeby mu nie uciekł, coś takiego.
Takiego... No...
O, goni tutaj jakiegoś, jakiegoś chłopaka.
Typka jakiegoś. Ojojoj.
O, złapał go.
O, złapał go, kurde.
<laughs> Czemu my mówimy to samo? X D.
Nie wiem właśnie. Patrz, patrz, skoczył.
On skoczył.
Ej, może kto, ktoś tu być.
Ej, może, ale ja kiedyś się lubiłam chować w tych butelkach, bo to było takie...
Może za tymi piwami. No najlepsze kiedyś to było.
Tak, ale co?
A co to jest?
No nie wiem właśnie, co to za kulka.
A, bo on klej zostawił.
Mm, no pewnie tak.
Chyba.
Chyba.
O, typek tam. Tutaj patrz.
<laughs> Nie!
Pa, uciekaj.
Uciekaj! No czemu my mówimy to samo? Jakbyśmy byli jakimiś... Ja wróżbita.
<laughs>
O, za nim jest jakaś tam dziewczyna?
O, zabił go.
Ej, to dziewczyna czy chłopak jakiś? Czy w ogóle tam nikogo nie było? Ej, mi się wydawało, że tam ktoś był. Dobra.
Patrz, Dario. Patrz.
No lol, lol, lol. Dobra, nie wnikam. Dobra, ja tutaj jeszcze na nas trochę popatrzę.
Patrz, on lewituje. Zobacz, on lewituje.
On lewituje?
No.
O lol, on lewituje. <laughs> Może to przez ten klej. O nie, o nie.
On chodzi po, na powierzchni.
Nie ruszaj się, on idzie do drzwi? Nie. Idzie do drzwi? Ej, czy on chyba idzie do nas?
Idzie, idzie.
Czekaj. Nie, dobra, on skacze znowu na ladę, tu do półki.
O, jest! Wow.
Ej, do półki wskoczył.
I on jest dobry.
No dob- dobrze on skacze tutaj.
Dobrze skacze, no. Wow.
<laughs> Od tych odbijających się dobrze celuje. Tak. O, batonik Roblox. Fajnie by było, gdyby były takie batoniki Roblox.
Robloxianka Daria.
Ej, Roblox Janka. A ile on ma jeszcze czasu? Minutę. Ej, to jeszcze dużo ma czasu.
Ismi.
Nie, nie chcę wychodzić z gry.
Ej, jakiś epik, kurde. Piwko epik.
Epic!
O, tu jest typek.
Jakie...
O, złapał go.
O, no mówiłam, że zanim on był...
Ej, nie złapał go! Nie złapał go!
Nie złapał go?
Nie.
Mówiłam, że ktoś w butelkach się schował, żeby ktoś był za nim.
trzydzieści, trzydzieści sekund zostało.
I raczej już nas nie znajdzie, raczej nie. Już nie ma szans, dobra. Ej, ej, chyba to wygramy. O, widzi dziewczynę, goni ją.
O, ona ma takie te, co ja. I to jest takie wkurzające.
On się nie zmieścił! O, on się nie zmieścił! O jacie! On się nie zmieścił tu! Jakie...
Ciszej. Boże, Darno.
Ale patrz, on się nie zmieścił. Dobra, już to wygraliśmy. Ja zawsze na koniec wychodzę z krywki.
Bum.
O, i dziesięć pieniążków, elegancko.
Ale on jest śmieszny.
<laughs>
Ma ciało dziewczyny.
Może takie chcę mieć, ja nie wiem.
Mhm.
Myślę, że zagram jakieś trzy rundki.
No to to była pierwsza.
No tak, ciekawe, gdzie teraz będziemy się chować.
O, the kitchen.
O nie, <laughs> przed chwilą tutaj była taka akcja, ciągle zmieniałam miejsce kryjówki, bo mnie zna- znajdywał. I wszystkich innych.
To idziemy najpierw do zlewu.
Ciekawe, czy kto teraz będzie szukać.
Uf, my, myślałam, że ja.
Bałam, bałam się, że ja. Też myślałam, że ja, <laughs> bo się tak na mnie zatrzymał. Nie! Dlaczego?
To ty i ja obok ciebie.
Dlaczego? Jest taka słaba.
Ej, nie łap mnie.
Jestem taka słaba.
Ej, odwróć się, odwróć się.
A ja nie będę patrzeć.
No będziesz.
No nie, jestem zamrożonym misiem, ratunku. W ogóle mi się klocek nie załadował. Ja mam kaczuszkę jak coś, ale mi się to nie załadowało. I dobrze, że tutaj jedna dziewczyna stoi w miejscu. O nie, jestem zamrożonym misiem.
Ej, może tu będzie stać ta dziewczyna, tu już jedną osobę złapie, by było fajnie. O, ktoś tu skacze. Czy oni chcą dać mi fory? Czy to jest jakieś normalne? Proszę, tą dziewczynę chcę złapać. Tak na początek. O, jestem misiem. Zobaczcie, jestem słodkim misiem. O, jestem misiem.
Pokaż. Ojej. Misio z klockiem.
Ej, ta dziewczyna tu stoi, może ją złapię. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Misio z klockiem, ja już schowany. Ale nie możesz do mnie patrzeć, bo mnie zauważysz. Misia z klockiem.
Dobra, szybko łapiemy ją.
Misio z klockiem.
Dopiero... Nie złapałam jej, kurde! Dobra, złapałam. O, pięć pieniążków dostałam.
Pięć końców.
Dobra, idziemy tu do zlewu.
Czemu?
O, co to tam za olelek biega? Co to za olelek biega z jakąś koleżanką? Czy tam kolegą? Kolegą.
Kolegą.
A co wy tak wysoko skaczecie?
No bo my te power jumperki.
Hej! Chodź tu. O Jezu. O! Dzień dobry, dziewczynko. Chodźcie, chodźcie, złapiemy.
Dziewczynko.
No nie skacz!
No nie ska.
Gdzie ona? Jaka jestem słaba. O, dobra. Hopa! Złapiemy jego. A potem tą dziewczynę. No, dawajcie. O, lelek tam jeszcze jest. Czemu oni mi machają? Dobra, tą dziewczynę bierzemy.
No bo cię nie lubię ją.
Fajnie, że on biega szybciej. No, dziewczyna, chodź tu.
Wow, ile tu końców! Wow, raj dla mnie. Jeden, dwa, trzy.
No, mam zużyć klej?
Trzy.
Dobra, złapałam ją w końcu. Gdzie ten chłopak teraz? Uuu, uuu. Dobra, sprawdźmy tam przy szafce. To jest bardzo fajne.
Ej!
Chciałam sprawdzić, <laughs> czy nie patrzysz na mnie.
Podglądasz! Podglądasz.
Nie podglądam. Poza tym widziałam tylko coś brązowego.
Podglądasz. No dobra, po- będę patrzył na ciebie.
O, pieniążek.
Co?
Jaki fajny pieniążek.
Ale malutka ty jesteś.
No to co, że jestem malutka? Ej, a, je, a w te drzwi da się wejść?
Ej, ja też jestem tym misiem.
A w te drzwi da się...
Nie, nie da się.
W te drzwi da się wejść?
Mm-mm.
A nie da się. Dobra. A nie da się jakoś w, niektóry, w niektórych tylko miejscach? Dobra. Nie patrz na mnie. O, dobra.
Ta, tam typek jakiś jest. Na półce. Wiedziałaś?
Nie, na półce nie widziałam. Spróbujmy tu wskoczyć.
Na, na krzesło musisz i później...
Aj, prawie. A ja na początku wskoczyłam tak na stół i tyle. Na krzesło nawet nie musiałam. Niech mnie odbije jakoś mocno.
Wiem, bo da się tak.
Jeszcze.
Że aż na stół polecisz, tak?
No.
Ja tobą kieruję jakby. Tak udaję, że tobą kieruję.
Jezu, nie mogę tu... Dobra, nieważne, nie idziemy tam, bo czas tylko marny.
Gdzie pójdzie?
O ja, jeszcze tylko minuta mi została. O, widzę go! Widzę tego gościa tam, co tak wcześniej go łapałam.
Tylko Biedronka nie. Patrzcie.
Osiem osób mi zostało, to jest dużo.
Chcecie zmylić. Patrz, typek chce cię zmylić.
Kurde. No chodź tu.
Pa, macha doczepił.
No, chodź tu. Chodź tu.
Jeju.
Chodź tu, ja jestem złym misiem.
Czemu?
E, złapałam go.
No zabiłaś go!
<laughs> Jak on leży, jak on leży.
Patrz, noga mu odleciała. Dwie nogi mu odleciały.
Ja myślę, że Oliwier jest na półce.
Uspokój się!
Czy Oliwierek jest na półce?
Nie ma. Nie tam.
Wcale. Dobra, spróbujemy tu skoczyć. Jezu, jak to mnie denerwuje. Wcześniej tak ładnie skoczyłam. Czekam, aż tak bardzo wysoko podskoczę. O, dobra! Dobra, jestem.
O i mogłaś od razu wskoczyć.
No nie, sorki, ale jednym...
<laughs> Ale po...
O, dobra. Nie mogę tu wskoczyć. Nie mogę.
Nie możesz?
Nie mogę. Uuu! Cześć, Oliwier!
No co?
<laughs> No widziałam cię.
No co? Ja na dole byłam.
No wiem.
Ale ty ładna.
<laughs> Dziękuję.
Proszę.
A nie poszło nam, bo ja mało od... jestem tym szukającym i no i nie miałam okazji poćwiczyć. <laughs> To taka cisza. Uuu, bedroom.
Okej, idziemy na łóżko, okej?
Ja nie lubię tej mapki, bo tutaj jest mało kryjówek i słabe te kryjówki.
Też nie lubię. Kryjówek. Ja lubię garaże nawet.
Nawet.
Uf, myślałam, że ja.
Ja bym chciała w czapce się taki schować na biurku, ale nie wiem, czy on tam od razu nie pójdzie.
Myślałem, że ja.
Anna Kryska iks de.
Anna Kryska.
Pozdro normalnie.
Myślałem, że ja.
Pozdro. Ojej, jak się zbagowało.
Cześć, Anna Kryska.
Oli, chodź tu.
Anna, Anna Kryska.
Nikt z nią nie zostaje. Każdy idzie się chować, jakie to jest smutne.
Anna, Anna Kryska. Czego stoisz?
Ja idę tu. O, pieniążki trzy, to sobie weźmiemy.
Jeden mi zostaw.
Nie, zostawię ci dwa.
Dzięki.
<laughs> A ile ty masz pieniążków?
Nie wiem. dwieście szesnaście.
O Jezu, zaraz ona mnie znajdzie.
Pa!
Ja bym chciała w tej czapce się schować, ale nie wiem, czy ona mnie tu nie...
Pa! Na laptopie jestem!
O lol!
Hi.
Jak? Ej, dobra!
W czapkę można...
Schowajmy się w czapce. To będzie chyba dobre.
Nie, to będzie słabe. Chodź. Chodź, bo nas znajdzie.
No to ja już nie zdążę.
Chodź tu. No tutaj! Gdzie ty idziesz?
Nie, ja tam nie idę. To jest słabo.
To gdzie ty idziesz?
Na łóżko.
A, dobra. Ja też.
Nie, już nie zdążę. No nie, i tak mnie zobaczy, ale trudno. Boję się, że ona mnie dogoni.
O kurde, prawie spadłem.
Szybko i tutaj idź przy ścianie, żeby cię nie zobaczyła. Bo niki nasze widać. Ojej, ja się boję.
O, ale fajnie.
Się boję.
Wbijają mi się nóżki w poduszki.
Poduszki <laughs> wbijają mi się nóżki w poduszki.
Ja się teleportnąłem gdzieś.
No wiem, bo w poduszce jest takie do tepania się.
No to weź się tam tepnij.
Dobra. No to tepnęłam się.
O, elo.
To półka jest taka.
Elo.
Idę przy ścianie, żeby nas tutaj nie znaleźli. O, tutaj jest jakiś chłopak z dziewczyną i jakimś...
Chodź, o tu. Pa, jestem na nim.
Ło, ile tu jest ludzi! O, dobra, to taka dziewczyna.
Siema.
Nie! Skaczemy!
Czemu?
No bo ona jest na tej półce.
No, ale ona poszła za tobą, a ja tutaj sobie zostałem.
Nie poszła za mną. Nie! Bez sensu skoczyłam.
No właśnie.
Dobra, wiem. Dobra, wiem, gdzie idę.
Tylko nie idź na łóżko, bo ona przy drabince jest. A nie, za tobą. Biegnie za tobą.
Co? Złapała mnie!
Ha, złapała cię.
Nawet nie zauważyłam, zagapiłam się w twój ekran.
Kurde.
Po co ja skoczyłam? Ja myślałam, że ona jest na półce. No, no była, ale zeskoczyła.
No była na półce.
O jacie, jakie to jest głupie.
Dobra.
O ja. To już ostatnia rundka jest.
No, a ty przegrałaś.
Cześć, dziecinko.
Patrz, on się nadział. <laughs>
<laughs> Czekaj, gdzie on? Nadział się na ten nóż. Tam miecz, co to jest w ogóle?
Ja się... Miecz.
Co to jest?
Znajdę. Albo jeszcze jedną rundkę. Ile to trwa?
trzynaście już, ale to jest ostatnia rundka już w ogóle. Łe.
No.
Ale będzie więcej rundek, jeśli... Jeśli... Yy, czekajcie. O. Będzie więcej rundek, jeśli będzie więcej łapek w górę i subskrypcji.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba.
X D.
Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba. Kto to zna, ten pisze w komentarzu.
Hashtag piosenka.
Kto to zna?
Ten, kto zna tą piosenkę, co Oliwier zaśpiewał, ten pisze w komentarzu hashtag piosenka.
Jeśli będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba. Sprzedam delfinowi wodę, jeśli będzie trzeba.
X D.
Pójdę w ogień.
Sześć osób mu zostało, a ma jeszcze dwie minuty prawie. No to... A i on jest dobry. Ona w sumie.
Żeby ciebie znaleźć? Ło, gdzie on poskoczył?
Mówię, niepotrzebnie zeskoczyłam z tej pół.
No ja wiem. Pa, on tam sobie chodzi po półeczce, a ja sobie tutaj.
Gdzie po półeczce? Nie widzę.
On był tutaj.
Ła. Ona! To jest dziewczyna, nie widzisz?
Ona była tutaj, a teraz jej tu nie ma.
<laughs> O, tu dobrze się schować za tą książką. O, ja do tej szafki właśnie. Czemu ona tak szybko biega? Popatrz na nią teraz! Popatrz na nią. <laughs> Ona tak szybko biegała przed chwilą.
No bo ona ma...
Speeda ma chyba.
A, tu nikogo nie ma.
Do drzwi wlazła.
No da się wejść do tych drzwi. O, idzie chyba do dziurki myszy. Tak mi się wydaje. Przepraszam, że tak szybko zginęłam. Też nie ma nikogo tutaj.
Ej, jeszcze cztery...
Za tym Paymaxem lubiłam się chować.
Jeszcze cztery osoby o, oprócz nas.
O, ma speeda, ma speeda, ma speeda. O, chyba widzi osobę. Chyba ktoś jest za tym Paymaxem. Tak, jest. Nie zauważy... Nie zauważyła go. Tam był taki chłopak. Etl. Etl tam był. Etl, uciekaj. Ej, ona go nie widziała. Za tym Paymaxem.
Ej, dobrze, że nie uciekał. Że się ciebie nie posłuchał.
Ja mu nie mówiłam, żeby on uciekł. <laughs>
Dobrze tu wejść, wejść. Może się trochę poruszę. Kurde, spadłem.
No jak to spadłeś?
Patrz.
E, o, do tej szafki da się wejść, ja tego nie wiedziałam. Ciągle odnaj...
Ha, typek zszedł, ja też już szedłem.
Ciągle odnajduję tu nowe miejsce.
Siema!
Ło, ile on ludzi jeszcze nie znalazł. Eee, to tam słabo jej trochę poszło.
No, sześć zna. A ja kiedyś y, dwóch y, mi zostało.
Na pewno lepiej jej poszło niż mi. Dobra, słuchajcie, my już będziemy się żegnać.
Mhm.
Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii Robloxa i Hide and Seek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, o Garden X D. I teraz właśnie my się już będziemy żegnać. Jak będzie zaczęcie, to się pożegnamy tak ładniej. Tylko wylosuję osóbkę.
Mhm.
Proszę nie Oliwier. <laughs> Albo Oli, będzie śmiesznie, jak będzie zamrożony na, na pożegnaniu.
Ale to ostatnia rundka, czy...
O, on przed chwilą szukał.
No. To, to już kończymy, co nie?
No tak, tak. Tylko się tutaj ładnie pożegnamy. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Dziupla. Chodź tu. Zostań tutaj w tej dziupli.
No, jestem.
No, chodź. Dobra, także my się z wami żegnamy. Jeśli piszcie w komentarzach um, propozycje gier, y, gierek w Robloxie, a my oczywiście was się posłuchamy. Także my się żegnamy z wami. Pa, pa!